Witam, witam, z tej strony Olastina Pl. A dzisiaj pokażę Wam, jakie jest moje hobby. Tak, dobrze wiecie, moje hobby. Ja i Gacek, bo mam kotka. To jest mój mały Gacek, to jest mój mały pomocnik. Sam wlazł na stół. Ja go nie ściągnęłam, on sam wlazł. On się wspina po tym krzesełku. Się wspina tutaj i włazi mi na stół. A potem na mnie włazi. Taki to już Gacek, taki pomocnik. Co go odciągnę, żeby był w miarę bezpieczny, to on i tak skoczy. Skrzywdzisz się. Nie idź tam, chodź tu. No właśnie. Trzeba pilnować. Tutaj ja szlifuję. Mam taką szlifierkę i szlifuję zdejmuję z tego te takie brzydkie coś, żeby był ładny. I je potem skracam i obcinam. Na takie deseczki robię. I z nich robię, z tych skrzynek robię doniczki. Oczywiście też je maluję na farby różne. Tutaj Gacek mówi, żebym już szła szlifować, bo już włazi na pudełko do szlifierki. Zaraz zobaczycie, jak mi wskoczy na ręce. Na początku musi pogryźć, bo lubi gryźć. To jest taki gryzoń mały. No i co powiedzieć, to jest hobby. Bo ja lubię takie rzeczy drewniane robić. Skrzyneczki, różne rzeczy z drewna. Takie różne rzeczy z drewna. Układasz. Robię mnóstwo rzeczy. Jedną skrzynkę jeszcze mam skończoną. Ona jest na parapecie na dworze. W sumie możemy podejść, wam pokazać. Gacek zostanie. Nic się mu tutaj nie stanie. Bo to garaż to jest tego jego miejscówka. Okulary mam i maseczka. Chodźcie. Takie zabezpieczenie, <laughs> żeby nie tych popiołów nie brać do buzi. Ani do oczu mi nie wlatywały podczas szlifowania. Jesteśmy przy kasztanie. Wielki jest fajny kasztan, wielki, duży. Ładny kasztanik. No, taki kasztan wielki.
No i już wam pokazuję tą doniczkę. Oczywiście kwiaty sztuczne. Muszę to kupować. Ale taka doniczka. Zrobiłem dla mojej mamy. Nie wiem, czy widać, bo się nie da obrócić. No i no, to tyle na mój temat. Pa, pa.